No więc mamy dwa opakowania, zobaczymy, czy coś z nich będzie. I otworzyć tak. Oczywiście nie, jestem ułomna, potrzebuję nożyczek. O nie, <laughs> znowu! Znowu jaka nienawidzę location. To już miałam. Guzik. No przynajmniej za jedynkę. To się nada do gry. Miałam. Nic. Nic. Przynajmniej za dwójkę. Za 10? Nie, nic. Nic. Uuu, złota! To też nic. To dobra, teraz gdzie jest ta druga? Dajcie mi lepsze karty. Belle. Nie. Znowu ona? O, jedynka przynajmniej tyle. No to też nie jest złe. Nie. Nie, znowu on. Kolejny Simba. O, ten jest nawet nie jest taki zły. Jeszcze większy.